Błyszczące pierścionki zaręczynowe wśród gwiazd i celebrytów błyszczą niesamowitym światłem, szczególnie te duże. A ostatnio błyszczą jeszcze bardziej i to za sprawą trzech pierścionków zaręczynowych ludzi, których pewnie znacie przynajmniej z gazet. Raptem miesiąc temu Ronaldo oświadczył się swojej wieloletniej dziewczynie Georginie Rodriguez, ofiarowując jej pierścionek z trzydziestokaratowym owalnym diamentem. Słuchajcie, ten kamień jest tak duży, zresztą popatrzcie, że przysłania pół palca, <laughs> pół palca tej dziewczyny. No i słuchajcie, i to nie jedyny diament duży, który trafił na stronę gazet, no bo drugi duży kamień, trzydziestokaratowy, w kształcie poduszki, o wdzięcznej nazwie Sanchez Bezos, hmm, już wiecie czyj. To pierścionek, który Lauren Sanchez Bezos otrzymała od swojego obecnego męża, już męża, jakieś dwa lata temu, ale zaprezentowała go dopiero w tym roku podczas ceremonii ślubnej, która odbyła się, jak wszyscy zresztą wiecie, w Wenecji. No i ostatni pierścionek, o którym trzeba wspomnieć, to, hmm, to pierścionek zaręczynowy, który Travis Kelce podarował Taylor Swift. Może nie tak spektakularnie duży, ale naprawdę wyjątkowy. Słuchajcie, mamy do czynienia z poduszką w kształcie antycznym, czyli ze starą poduszką, która wcale nie jest taka łatwa do znalezienia na rynku. Chodzi o to, że pierścionek ma około osiem do dziewięciu karat, wyceniany jest na jakieś siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów wartość tego kamienia, ale jego wartość, jeżeli chodzi o rzadkość występowania, może być jeszcze większa. Szacuje się, że kamień pochodzi z osiemnastego, może z dziewiętnastego wieku. Dlatego wybór Taylor Swift jest hmm, przez specjalistów traktowany jako świadomy, bardzo dojrzały wybór, konkretnie ukierunkowany na chęć posiadania czegoś absolutnie wyjątkowego, rzadkiego, no i niecodziennego. Macie pytania? Zapraszam. A jeżeli Wam się podobało, buy coffee to Martin Diamonds, mm, polub, udostępnij, pokaż znajomym. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejne moje filmiki.